Witajcie, drodzy moi widzowie. Teraz wam pokażę ciekawostkę. Takie buły mam, fajne, eleganckie. Mięśnie mam takie. O, takie mam mięśnie. Takie mięśnie. Teraz wam pokażę taką ciekawostkę. Są takie kółeczka do ćwiczeń. O, tak się ćwiczy. O, raz tą, raz tą. Raz w tą rączkę ćwiczę, raz tą. To jest kwestia takich ćwiczeń. Ale to jest fajne, takie kółeczka się ćwiczy. Ale fajnie. Tak raz ta, raz tak. Tak jakbym karate ćwiczył. I tak o, raz tak, raz tak. I teraz tak o ćwiczę na dwie ręce. Raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tak o, raz tą i raz tą. Tak jakbym ćwiczył karate, drodzy moi widzowie. Ja tak o ćwiczę pach i pach. I tak o ćwiczę. I to trzeba mieć bardziej taką parę w ręce, żeby ćwiczyć. O, raz tak, raz tak, raz tak. O. To są takie kółeczka do ćwiczeń, ponieważ jest to takie coś do ćwiczeń, fajne, specjalne, eleganckie, znakomite. I ja tak se ćwiczę zawsze. Tak, tak. I raz tą rączkę, i raz tą. O, popatrzcie, jak mięśnie rosną. To jest gruba rzecz. Tak o. O, to jest bicepcja. Se robię na takich kółeczkach, se poprawiam tą bicepcję tych ćwiczeń i rąk, żeby wielkie takie o ćwiczyć. Raz tak i raz tak. Raz tak i raz tak. Raz tą rączkę i raz tak. Tak. I teraz tak o. Tak. I tak. Tak jakbym karate ćwiczył, drodzy moi widzowie. Tak jak jako karacista. Trzeba tego poćwiczyć fajnie, elegancko i będzie znakomicie. Tak o. Raz. Dwa. Tak. I tak. Tak jak to niektórzy pokazują na karatekach, że jak chcą coś karate ćwiczyć, to muszą pierw to rozwalić. Tak. I raz tak. Ja tak ćwiczę, bo zawsze sobie lubię tak poćwiczyć w dowolnych chwilach. O, tak fajnie ćwiczę. Tutaj. O. To jest taki efekt daje te ćwiczenia.
Wyższa, to jest wyższa pasja tych ćwiczeń. O, o jak. Mięśnie są mięśnie pracują. Tak. I tak o. Raz, dwa, trzy. I jedzie się. I teraz tak o. I tak wystarczy sobie tymi dwoma kółeczkami poćwiczę i zawsze to daje duży efekt i to jest taka bardziej taka jest, to jest popularność taką, że to po prostu no człowiek sobie tak ćwiczy, no bo trzeba ćwiczyć, no. I teraz tak o, tak. No i tak. Po to ćwiczę, żeby być bo ja jestem sportowcem. O, tak o. I tak o, pach. I tu. I teraz daję tak. No i teraz my tam dajemy tu. I ale to widać, że jest dobra jakość. I teraz tego. Jak Pudzianowski. Tak teraz trzeba dawać jak wystarczy tego. Jeden i tu dwa. I do tego celu się dojdzie. Zawsze grać. Zawsze ćwiczymy tego. Lub tak i tak. O. O, tak o. Jak daje się, o, o, o. Widzisz, widzisz, o, widzisz, patrz. Drodzy moi widzowie. O, mięśnie rosną. O, tą rączką. I teraz tak. I teraz tak o. Teraz ta ręka. Ale ciężkie. Troszkę daję, daję, daję. Troszkę tego trzeba mieć, tego smykałkę do tego. Tak. O. No i tak. O. I tak to ogólnie to działa. Takie kółeczka. To są takie do ćwiczeń. No. Glanc, nówka, ale jeszcze można ćwiczyć. O. Tak ćwiczę. O, tak ćwiczę.
I tak jeglo spadło i ćwiczymy. No. I teraz tą rączkę ćwiczę. No i potem i tak na zmianę się ćwiczy. I tak o. Tak o, raz tą rączkę ćwiczę. Raz tą rączkę ćwiczę. I tak sobie ćwiczę i tak, powiedzmy, to jest takie eleganckie, no, kółeczka. I to jest takie przyzwoite, no. Fajnie ćwiczymy. Ćwiczenia się zbliżają i hej, tak. I tutaj jedziemy. Tak o. Teraz to po prostu te mięśnie się będą poprawiać, no. A, widzicie? Tak. I to jest, ćwiczy się, to są ćwiczenia takie, to są ćwiczenia takie popularne i takie, które ktoś lubi bardzo ćwiczyć i ktoś jest zainteresowany. A jak ktoś nie ma chęci i nie lubi ćwiczyć, to po prostu, no, jest po prostu, co to? To jest nikim, nikim, bo to trzeba ćwiczyć. Jest taki sobie refleks i po prostu ten mieć szybki, trzeba być szybkim, a nie takim, powiedział, o, tak się ćwiczy. O, popatrz, widzicie? O, tak ćwiczymy. To się ćwiczy i nadgarstek, i mięśnie, tak o, ćwiczymy fajnie i tak. Fajnie, ćwiczenia. Ćwiczenia to ja zawsze w każdej szkole na WF-ie wykonowałem i ćwiczyłem. Zawsze takie jak się ćwiczyło na WF-ie, to ja każde ćwiczenia ćwiczyłem i te dobrze wykonowałem te ćwiczenia. O, widzicie? Ja już mam do tego wprawę. O tak, fajnie się ćwiczy. I to daje wielką... I te mięśnie potem one cały czas pracują. O. I tak o, ćwiczymy. Raz tą rękę i raz tą rączkę. I tak na zmianę. Ta ręka i ta ręka. I to są takie fajne, drodzy moi widzowie, kółeczka. Po prostu warto się udać do takiego sklepu, można se poćwiczyć i to zawsze ktoś w wolnych chwilach se można tak poćwiczyć, tak jak ja. No, ja se tego właśnie. Raz i dwa. Także to są takie dwa kółeczka. Także drodzy widzowie, zapraszam was do kolejnego mojego filmu.